Siemano wszystkim, z tej strony Spartan, a ze mną jest...
O, Seller! I jeszcze...
No i jeszcze kilku innych graczy. I teraz tak, przez pewien czas nie było nowego odcinka, ponieważ nie miałem zbyt dużo wolnego czasu, ale teraz wrzucam nowy odcinek i już jest y, nowość, y, to znaczy nowy gracz, jakiś tam y, dupek, y, od któremu już zarąbałem diaksowego miecza, bo mnie zaczął obrażać. Na marginesie zabiłem go z kamiennego kilofa. I się lagami ćwok tłumaczy, ale wiecie, że odcinki pewnie będą poświęcone trollowanie tego idioty, no ale jak się już takim urodził, to nie moja wina. Dobra. A wy czemu nic nie mówicie?
Bo ja skaczę.
Aha. Ej, Kripcio, Kripcio, Muszbajzer, Creeper! Muszbajzer! Muszbajzer!
Gdzie?
Muszbajzer, idioto!
Spartan.
Sheller, chodź tu.
Krycharzek przy okazji też. E, Ja.
Sheller, patrz, co ten idiota zrobił.
What the fuck?
Stanął sobie tutaj, po czym przyszedł Creeper i wszystko rozsadził, bo ten idiota się nie wylogował.
Który?
Wyl... No Muszbajzer, wyloguj się, jak wychodzisz. No ty idioto! Ja mam diaksowego miecza!
Co robi ta dziura?
Ja pier... Jak, jaki nieogar, jaki nieogar. No i stracę diaksowego miecza, dzięki. Wielkie dzięki. No.
Ej, kto zrobił tą dziurę? Czekaj, no.
Ty, Muszbajzer! Muszbajzer, jak ja ci wrąbię. Ty, ty jesteś naprawdę geniusz. Stanąłeś tutaj, nie wylogowałeś się, podszedł creeper, rozsadził to, po czym ty mnie tam jeszcze zrzuciłeś, a ja miałem diaks, a ja miałem diaksowy miecz. Idiota.
Ja cię zrzuciłem?
Tak, ty mnie zrzuciłeś i ty zrobiłeś tą dziurę, idioto!
Ja się pytam, skąd idzie w sobotę? Tak, mam taki event w sobotę. Właśnie, był event w sobotę, taki znaczy, przepraszam. Był w niedzielę.
Gdyby ktoś się pytał, skąd diaksowy miecz. Gdyby skąd się pytał, skąd enchantowana zbroja tego cheatera! A teraz, teraz oddajesz diamentowy miecz, lamo Muszbajzer. Zwykły diamentowy miecz bez enchantu, ale oddajesz.
Ja cię nie zrzuciłem. No co mówisz?
Zrzuciłeś! Nie moja wina, że masz lagi, ale mnie zrzuciłeś! A ja miałem jeszcze szósty level.
Coś na spawn Spartan.
Leciało jak szczało, czy szczało jak leciało?
Hop, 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 hop.
Dlaczego mam takie lagi? Wszystko przez tę nową wersję, kurde.
No. No szybko.
O, fajna masz?
To rzeczy po evencie. Tak jakby co.
Jak się masz?
Żeby nikt się nie dziwił, nie?
Pompa jak masz Optifine się.
<laughs> Mało bardzo tego jest. No. Nie przeżyję na tym więcej niż dwa dni.
Wszystkie też.
<clears throat> No rzucaj! Tego miecza. No tu jestem, o tu. Za... O.
Myślę, że nawet skrzynka nie otworzyła. Kurde, oczywiście Sheller zawsze mi się pozawia. Wtedy
Jeżeli mi tego nie dasz, to cię zaraz zrzucę, bo przez te lagi nie będziesz mógł się wybronić.
Jak na przykład
Po coś tu postawił skrzynkę?
Jak? Na przykład wejdź w taktykę Już po polsku.
Jaki... Sheller stanął na kaktusie, nie.
To samo mam.
Co za idiota.
To było ja na jeden cztery siedem. Było Tak, było. Mm. Nie, oczywiście, Polish zawsze.
Wyrzuciłem
A czemu ty muszę grać?
No jaki... Ech. Słabo mi.
Ale na Minecrafta...
Gdzie ten miecz?
Czekaj, jesteś fajny. Czekaj, bo to...
Wyrzuciłem ci.
Nigdzie tu nie ma miecza.
Kurde, to mnie denerwuje strasznie, że nie ma tego tutaj. To jest denerwujące. Zrypane tu jest. Masz premium.
A idę, bo, bo, bo cię nie lubię. Pójdę lamie pomóc, bo tam go szkielety zabijają i w ogóle to jakaś straszne tutaj potwory się tutaj pojawiają. Na przykład takim jednym ze strasznych potworów jest ten pan.
Dobra, już, już.
Ale odrzut. Skrzynią go, creepera walnąłem, odrzuciło go chyba na piętnaście kratek.
Cześć. Ej. Ja ze dwóch.
O. Cześć.
No, co mnie bije? Co, co mnie bije? Coś mnie bije.
O, tu się schowam.
Ja Shellera jeszcze widzę. Zobaczę, jak zginął. No ja, no.
Ja nie ma na serwie w ogóle.
Ale ja mam taki lag, że jeszcze widzę Shellera.
Hm. Dobra, ja się tu położę. A tak. O, tu, o tak, przecież ta skrzynia kresu. No już się przestraszyłem, że moje itemki tu są. Kowadło.
Dlaczego nic nie mogę zrobić? Lama łazi.
Trollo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 , trollolololo.
Dobra, spróbuję jeszcze raz otworzyć tam skrzynię.
Ja się
Musbaisher, weź się wyloguj z tego serwera, bo masz takie lagi, że... O, jest, jest kill off, dobra, jest kill off, jest moc.
Wyszłem i tak. No, dlaczego mi to robisz? Minecraft.
No, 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 no.
Wszystko
Polish F M joined the game.
Włączę go od nowa.
O, o wiem, wiem, wiem. Przecież ja tutaj zacząłem ten, ten. Przecież ja tu zacząłem piec i temki, że przepalać. O, jest. dwanaście żelaza, dwadzieścia pięć tego. No. No, no, no.
Podążam w stronę V. No stój w miejscu, ruszaj się.
Wiesz, że mnie już tu od dawna nie ma, ale okej. Dobra, mam... No mam. Tyle, że jak ty je tam zacząłeś rzucać, to ja byłem na spawnie. Ale to drobiazg. Nieważne zupełnie. Polish.
Ja cię zaraz upadnę, gdzie jesteś?
Ja mam na szczęście.
Dobra.
Mogę biegać.
Ej, kto tam lata? Ej, ty też, Polish, latasz!
Gdzie Polish?
Nie. Nie latam.
O, co? Na murze.
Polish, jak, jak, ja ci, jak ja zaraz włączę moje cheaty, to wam cały zamek zniszczę.
Wiedziałem, że teraz nie jest. Ja nie mam game moda, nawet trzeba to...
Sprawdzę. Czekaj, sprawdzam, czy Polish nie ma game moda.
Nie, nie ma game moda.
Nie ma, okej, nie ma. Lama, lama z dwoma strzałami.
Ja, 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 lama co jest? Ale mam lagi.
Przeczytajcie teraz na ten, na czacie. Firma destrukcyjna Spartan została zatrudniona do rozbiórki tego zamku, a jestem u zielonych.
Nie spadaj. No spadaj.
Ej,
No, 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 no.
Dałeś tysiąc, dziesięć, sto tysięcy doświadczenia?
Bo my mieliśmy diaksów, ja wydałem, to nie jest level, to są, są punkty ekstra tylko. Trzeba mi pozwolić.
A
Ja ci nie pozwoliłem.
jak, a jaka jest ten? Jaka jest komenda?
I masz O P, to powiadasz.
Ale jaka jest komenda? To by nie...
Zrobiłem.
Amount player, czyli X P, ile chcesz i gracz.
Ja?
X P, ile chcesz, tego expa i gracz, który ma do tego expa, ile chcesz.
Ja mam lagi. Nawet komenda się nie pojawiła, że nie mogę używać tej komendy.
Mam książek, chłopak. Nie mam. No bo nie ma szopa. Ej, mogę?
No ale mi się nawet ta komenda nie pojawiła.
Czy nie wiem, czy pozwalać?
Tralala, tralala.
No, to przepraszam. Ej, Sheller mi pozwala. Ej, chłopaki, Sheller mi pozwala.
Kurwa, kurde.
Trochę książek. No, pozwalam mu.
Szybciej!
Ja sobie poszukam. No i tyle.
No. To też właśnie nie było moje. No! O.
Pisz hal. To jest ta komenda, też nie pasuje.
No. Firma destrukcyjna Spartan skończyła swoje usługi w Zamku Zielonych.
Przepy się
Mam nadzieję, że będą zadowoleni. Ja, ja sobie ten garniturek ubiorę. Kto mi zarąbał garnitur?
Ja go nie mam.
A dobra, tu jest, okej. O, jest.
Ja ci zarąbałem, przełożyłem. Ja ci
Ej, po co ty?
Dobra, jest, znalazłem.
ja ci zarąbałem.
Co tu Polish robi?
On mi pozwolił.
Pozwoliłem.
Ja nie chciałem pozwolić książek.
Trzy podpierniki.
No już sobie idę.
No, no to idź, bo ja, bo ja za tobą jestem i cię tu pilnuję.
Dostałeś raz łapą papą jeszcze. A ja tutaj nie wiem, tam.
<coughs> Dobra. Jest.
Dramatyczne.
Ej, chodzisz teraz jakiś tak.
Rumba. Bum, bum, bum. Boże! Prawie we mnie byś strzelił.
Fajnie.
Ziu.
Cicho bądź, nie więcej nie. Nie chcę jeszcze zapisać.
Tralala.
Papa.
X tysiąc. Ale co X tysiąc, Muszbajzer?
Ej, ej, cheatuję S
Co, komenda na X P? Na Expa? Komenda na Expa nie jest E X, tylko X P.
No, nie znam komendy na expa, więc to też nie.
Komenda na Expa jest bodajże X P, liczba i nazwa gracza. Ale mogę się mylić, ale wydaje mi się, że taka.
Game mode zero.
Lama to cały czas pisze, że cheatujemy. Lama powie mój. Lama debil cały czas pisze, że cheatujemy.
Jak was zabiję, to też będę cheater? Sprawdzimy. Ej, o lol!
E, dobra.
Ej, ja, ja też mam tego samego buga. Zdublowała mi się zbroja. Też mam podwójną. Jedną mam na sobie, a drugą mam w ekwipunku. Zobacz.
Dublowała, nie, nie, też
Rzucam. Mój szwajzer. Patrz.
ten, ja się zdublowałem, ja wyrzuciłem.
Tylko nie bierz.
Bo szale mnie poproszę.
Ale co?
A zresztą wystarczy wejść na mój filmik i można zobaczyć, że mam podwójne.
Wyrzućcie to, co dzisiaj ten.
Zduplikowało mi się.
Mało miał dziewięć lat studiowanych.
Haha, jest. Bo ja jestem cheater. Ja jestem cheater.
Ten, wyrzucić to dziesięć lat.
Ja nic, ja nic nie słyszę.
I zaraz im ich tak szczytuję.
O, e, gdzie jesteś, Spartan? No mam, mam do ciebie iść, ale ciebie nigdzie nie ma.
A, dobra, poczekaj. Jestem na spawnie. A, da, a ten, Sheller, daj mi proszę cztery bedrocka.
A co, a co ty chcesz?
A to, co, co tak się jarałeś tym, to co to było? Hej.
Ej,
Co? Ja? Bo zdublowałem zbroję, a ten...
Tak.
Y, daj mi proszę cztery bedrocka.
A?
Cztery bedrocka poproszę. Bo chcę sobie zrobić taką fajną skrytkę na skrzynkę.
Chyba cię coś boli.
Ale dla nas, no daj cztery tylko, proszę. Będzie fajnie, naprawdę.
Nie, nie damy.
dobrze, to.
No nie!
Dobra, to daj, zrobię trolla. Bo ludzie oglądają takie filmiki dla trolli. Ale serio, daj, daj tego, daj cztery yy, bedrocka.
No i macie już kowadło.
Co?
Macie. Tu. Jeszcze? Jak on to kowadło w ogóle bawi?
Daj mi cztery bedrocka!
Nie. Właśnie. Ej, to zro- jak zrobić ten? Bo ja już mam zenchantowany miecz, tylko chciałbym go nazwać.
A to musisz go włożyć do kowadła i tam masz jego nazwę.
Nie, zostaw mnie, lama, lama, nie.
I...
Zostaw to! Taka, oddaj książkę.
Ale ja nie mam książki, lama ją wzięła. Czy tam ktoś? Ja nie mam książki. Ej, lol!
Otwórz się, kowadło.
Miałem, miałem podwójną zbroję i teraz już nie mam. Wy beboki jesteście, bo to przez was.
Jaką, jaką podwójną zbroję? Nie rozumiem.
No i to, to oddaj to!
Kurde, walno w tym.
Enchanting.
Ale ja go nie mam.
Kto ma enchanting?
Tak, tego nie ma. Postawiłeś mnie.
No nie, <laughs> postawiłem go na wejściu.
Chodzisz daj.
No daj tego bedrocka!
Czekaj.
No tak, oczywiście, banet. Już.
Sheller mi kazał. No, Shellera się pytaj o bana. Sheller zarządza banami, no nie?
Nie! Bo się zaraz zaloguję na jego koncie.
Jest tu obok. Będę ban Sheller dwieście dwadzieścia pięć.
No właśnie.
To w zasadzie inny.
Eee, cheater. I kto tu jest cheaterem?
Banowanie to nie cheaty.
No czekam.
Na trzydziesty co? Ej, Spartan, jakim razem, jakim cudem dwa razy pod rząd wyszedłeś z gry?
Co? Słucham?
Nie. Już masz trzydzieści nick. Nie mów, słucham. Szósty sobie weź. Na szósty sobie wejdź.
Dobra, to mnie chociaż odbanujcie, żebym mógł odcinek zakończyć. Potem mnie znowu zbanujecie.
Ja mam lat.
Ej, nie bij mnie.
Bo nie chcę kończyć odcinka w menu serwerów.
Jak Spartan, jak Spartan zauważył?
Co? Mówcie na tym Skype'ie jakoś głośniej, bo was przerywa.
No już to. Dupa! A z ciebie też przerywa.
Dobra, on banuj.
No. Ja idę na spawn się pożegnać, a co wy będziecie robić, to ja już nie wiem. Nie moja sprawa.
Głupie lagi.
Trofeum Muszbajzera, ta. Paląca się głowa Creepera. D I E Kojet. Jaki D I E Kojet?
Wiem.
A więc tak. Kto, yy, to kto chce ze mną zakończyć odcinek?
Ci a podpaliła.
Co?
A co ja do ciebie idę, mam lagi, pewnie ciebie tam nie ma.
Więc tak.
Ale
Yy, to koniec dzisiejszego odcinka. Ja jestem Spartan, a ze mną byli...
Polisz F M odbanowano gracza i sama.
Policzę tam.
PolishFM to cheater!
dwadzieścia pięć. Ty też!
Ja nie cheatuję, nawet na tym serwerze operatora nigdy nie miałem, ani game moda. No.
Ale jest nodusem. Jaki wiek J?
No a więc tak. Więc uprzejmie kończymy ten odcinek.
No, ile można już ci dać bana? Aha, dobra, to już.
Żegnam Was serdecznie.